Zawodnicy, zostawcie w środku. Chłopaki, halo, hej! Maksymalnie 3 kontakty na zewnątrz, piłka nie zatrzymuje się w miejscu. Jeżeli przyjmę piłkę i piłka stoi, od razu zmiana do środka, dobrze? Maksymalnie 3 sekundy piłka u każdego zawodnika, włącznie z tą piłką w rękach, dobrze? Gotowi jesteśmy? Jeżeli
8 marca rozpoczynamy rekrutację na nowy rok szkolny w naszej Szkole Mistrzostwa Sportowego. Sama rekrutacja składa się z dwóch etapów, czyli złożenia podania w formie papierowej, dostarczenia go do naszej szkoły. Tutaj mają chętni kandydaci czas od 8 marca do 9 kwietnia. Następnie drugim etapem jest etap testów sprawnościowych, które odbędą się tutaj na tym boisku, które widzicie za moimi plecami. I na podstawie tych dwóch etapów zostanie wyłoniona grupa zawodników, która dołączy do naszej Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Rekrutujemy w klasach od czwartej do ósmej szkoły podstawowej oraz do pierwszej klasy szkoły średniej. Zachęcamy do rekrutacji na profil piłka nożna. W trakcie roku szkolnego, w trakcie jednego tygodnia pracy mamy do czynienia z 4 jednostkami piłkarskimi w klasach najmłodszych, a także dodatkowo staramy się, żeby te dzieciaki rozwijały się wszechstronnie. Mamy tam zajęcia uzupełniające ze sportów uzupełniających, w których skład wchodzą m.in. zajęcia z lekkoatletyki, akrobatyki, tenisa stołowego. Do pracy z tymi najmłodszymi dzieciakami mamy też zaangażowanych trenerów przygotowania motorycznego, fizjoterapeutów, którzy też pracują regularnie nad tym, żeby pomimo tych dużej ilości obciążeń, dużej ilości godzin spędzonych na boisku, dbać o ich zdrowie, o ich prewencję i o to, żeby byli przede wszystkim sprawni i zdrowi i sprawni ruchowo. Uważam, że zapisanie się do Szkoły Mistrzostwa Sportowego jest fantastycznym pomysłem dla wszystkich, którzy w sercu mają piłkę nożną. Jest to połączenie fantastycznej przygody piłkarskiej z doskonałą opieką i zaawansowanym szkoleniem piłkarskim.